Siemanko, tutaj Artur Kornik Sowiński i w dzisiejszym odcinku podsumujemy KSW 39 Colosseum. Zapraszam. Diana Belbita i Ariane Lipski to walka kobiet, która otworzyła galę KSW 39. Żeńskie starcie, walka o pas, czyli coś, co na samym początku już gwarantowało emocje, szczególnie jeżeli ktoś obserwował wcześniejsze walki pań. Ariane Lipski była faworytką w tej walce, myślę, że nie tylko w moich oczach, nawet szczerze się przyznam, że puściłem kupon właśnie obstawiając też m.in. walkę Arianny. Jak poszła reszta kuponu, <laughs> dowiecie się w dalszej części. W każdym bądź razie no tutaj kupon wszedł, Ariane wygrała pewnie po ładnej, efektownej walce. Julio Gallegos i Damian Janikowski to drugie starcie, które zafundowało nam KSW 39. Od razu mówię, że troszkę obawiałem się o Damiana, ze względu na to, że to jego debiut w MMA. Przeciwnik może nie z górnej półki, ponieważ jego rekord wymagał wiele do życzenia, ale bardzo, bardzo doświadczony i myślałem, że to doświadczenie może zaważyć na wyniku tej walki. Na szczęście się myliłem i Damian pokazał no niesamowitą stójkę, te kolano wyprowadzone perfekcyjnie. Wiedzieliśmy, że ma dobre zapasy, ale no z taką stójką, z taką pewnością siebie i z taką dyspozycją myślę, że może bardzo, bardzo zawojować. Przechodzimy teraz do kategorii ciężkiej. Dwa Michały, Andryszak kontra Kita. Andryszak w ostatnim momencie, można powiedzieć, ściągnięty za kontuzjowanego Bedorfa i myślę, że ta zmiana zdecydowanie nie była na korzyść Kity. Pojedynek bardzo łatwo, myślę, że nawet zaskakująco łatwo pod dyktando Andryszaka, szybkie duszenie. Myślę, że bardzo duża niespodzianka. Kolejną trzecią walką było starcie, na które ja osobiście najbardziej czekałem ze względu na to, że to moja kategoria wagowa. Kojke Kleber-Erbst kontra Marcin Wrzosek. No niestety pas powędrował do Japonii. Marcin został wypunktowany, myślę, że dość pewnie przez Kojkę, szczególnie właśnie w trzeciej rundzie, ale też myślę, że pierwsza runda nie ulegało wątpliwości, kto ją wygrał. W drugiej odsłonie Marcin jak najbardziej się pokazał z tej lepszej strony. Teraz kilka słów bezpośrednio do Marcina, ponieważ podejrzewam, że będzie to oglądał. Marcin, naprawdę szczerze, szczerze trzymałem za Ciebie kciuki i liczyłem na to, że wygrasz, ponieważ chciałem w starciu kolejnym, kiedy będę walczył o pas, zmierzyć się właśnie z Tobą. Nie chciałem, żeby pas wyjeżdżał z Polski. Niestety tak się stało. Ja swoją porażkę odpracowałem w walce z Klewickim, wróciłem na zwycięski tor. Marcin, Ty naprawdę nie chcę tutaj Ci ujmować niczego, ale na ostatnie 5 walk wygrałeś 2, więc Naprawdę myślę, że porażka z Koike to dobry moment, żeby spuścić głowę i jak ty to mówisz, ustawić się grzecznie w kolejce. Teraz jest mój czas na walkę z Kleberem i sprowadzenie pasa z powrotem do Polski. Marcin, jeszcze tylko zaznaczę, że nie będę odpowiadał na twoje zaczepki w internecie, nie mam zamiaru skupiać się na niczym innym niż walka z Kleberem i odebranie mu pasa. Norman Parke kontra Mateusz Gamrot to kolejne starcie o pas, tym razem w kategorii 70 kg. Mateusz Gamrot wypunktował Normana, zwycięstwo cieszy, tym bardziej mnie cieszyło, że była to druga walka, którą obstawiłem na swoim kuponie. Kolejnym starciem na karcie walk KSW 39 była walka Jurasa z Sokoudjou. Te podsumowanie robię tylko i wyłącznie na podstawie moich odczuć i obserwacji na stadionie, ze względu na to, że nie miałem jeszcze przyjemności oglądać KSW 39 w telewizji. I parę momentów mi umknęło. I tak było właśnie z walką Jurasa, ze względu na to, że musiałem się przemieścić do Mediarumu spod płyty, a ten stadion jest tak ogromny, że zajęło mi to naprawdę praktycznie całą walkę. Niestety nie miałem przyjemności oglądać tej walki, ale niezmiernie cieszy mnie fakt, że ręka Jurasa powędrowała w górę. Tomasz Narkun i Marcin Wójcik, przyznam się szczerze, że to starcie, na które też równie mocno czekałem jak na Wrzosek kontra Kleber. Panowie niekoniecznie za sobą przepadają, co było widać na wszelakich trailerach i w wywiadach, konferencjach. Walka kończy się w pierwszej rundzie, gdzie Wójcik odklepuje duszenie trójkątne, no praktycznie równo z gongiem. Niestety Wójcik klepiąc pozbawia nas świetnego widowiska, ponieważ jestem przekonany, że to, co panowie by pokazali w drugiej i może trzeciej rundzie, byłoby murowanym kandydatem do walki wieczoru. Fernando Rodriguez Jr. kontra Marcin Różalski, czyli starcie o kolejny pas KSW. Była to trzecia i ostatnia walka na moim kuponie, który nie wszedł, ponieważ postawiłem na Fernando, który był dla mnie murowanym faworytem w tej walce. Na szczęście się myliłem i była to najlepiej stracona stówa w moim życiu. Mogliśmy oglądać wspaniały knockout, który na pewno zapisze się w historii KSW. Paweł Rak kontra Robert Burneika, czyli Popek kontra Koksu. Spotkanie dwóch panów, którzy może z MMA nie mają za wiele wspólnego, ale przyciągnęli na stadion i przed telewizory bardzo, bardzo dużą rzeszę widzów. Walka niezbyt techniczna, no ale nie oszukujmy się, też taką być nie mogła. Walka zdecydowanie agresywna, szybka, krwawa i myślę, że każdy, kto czekał na ten pojedynek, nie wyszedł zawiedzony.
Zostajemy w wadze ciężkiej, Tyberiusz Kowalczyk kontra Mariusz Pudzianowski, czyli walka dwóch byłych strongmanów, dwóch tytanów, dwóch ogromnych facetów. Z mojej strony naprawdę bardzo niski ukłon w stronę Pudziana, tego jak rozegrał tą walkę strategicznie, jak był przygotowany kondycyjnie, jak słuchał się swojego narożnika. Naprawdę, naprawdę zrobiło to na mnie olbrzymie wrażenie. Tyberiusz walczył znacznie spokojniej niż we wcześniejszych swoich walkach. Nie wiem, czy tak na niego wpłynął ciężar stadionu, ale zdecydowanie nie był sobą w tej walce, co nie umniejsza oczywiście zwycięstwa Mariuszowi Pudzianowskiemu, no, który, tak jak powtarzałem wcześniej, naprawdę zrobił na mnie wrażenie. I przechodzimy do wisienki na torcie, czyli walki wieczoru dwóch mistrzów KSW, Mamed Khalidov kontra Borys Mańkowski. Starcie, które było na papierze murowanym pewniakiem do tego, że ta walka zostanie przez nas zapamiętana jako jedno z najlepszych starć w całej historii KSW. Niestety w moim odczuciu oczekiwania przerosły rzeczywistość. Mamed na przestrzeni trzech rund wypunktował Borysa. Ja, oceniając ten pojedynek na żywo, zgadzam się z werdyktem, ponieważ pierwszą i trzecią rundę zapisałbym na korzyść Mameda. Podsumowując wydarzenie, gala KSW Colosseum to wydarzenie niewątpliwie historyczne, niewątpliwie udane. Niestety obraz całości troszkę psują mi gwizdy po głównej walce wieczoru, ale to już zostawię bez komentarza. I to by było na tyle. Piszcie w komentarzach, jak Wam się podobało. Pozdrawiam.